Cześć, witam Cię na moim kanale, jestem Natalia, a to Back to Uni, Back to School film. Za półtorej tygodnia wracam na studia. Ja studiuję zaocznie, studiuję dziennikarstwo i komunikację społeczną na UAM-ie w Poznaniu. I trochę nie wierzę, że moje czteromiesięczne wakacje już się powoli kończą, właściwie 3,5 miesięczne. No ale wiecie, na studiach zawsze te wakacje są trochę dłuższe i szczerze mówiąc nie mam pojęcia, kiedy to zleciało, dopiero co pisałam ostatnie egzaminy na moich studiach. Także w przyszły weekend wracam z powrotem na uczelnię, mam pierwszy zjazd, a chwilę później mam rozpoczęcie roku, co jest w ogóle dziwnym zabiegiem, ale nieważne. Ale za to mam dla Was fajną współpracę, na której bardzo mi zależało i właściwie to ja sama wyszłam z inicjatywą, żeby taką współpracę odbyć z pewną fajną firmą. Przyszła do mnie przed chwilą taka wielka paczka i po prostu nie mogę się powstrzymać, żeby Wam ją pokazać. Chodzi mi o firmę Oxford, czyli na pewno każdy z Was kojarzy te takie, wiecie, klasyczne zeszyty, które każdy miał przynajmniej raz chyba w życiu. Nie wiem, ja się z nimi bardzo często przez całe moje życie jakoś tak spotykałam, bo to są jedne po prostu z moich ulubionych zeszytów. Teraz już chyba nawet moje ulubione zeszyty, bo poszłam w praktykę, a według mnie one są super praktyczne, można z nich wyrywać kartki, są bardzo estetyczne i takie proste, więc teraz to są po prostu moje ulubione zeszyty, a cały pierwszy rok na studiach korzystałam tylko z zeszytów z Oxfordu. Dlatego dla mnie taka współpraca to jest po prostu spełnienie marzeń i uwielbiam takie współprace, które są z produktami, które po prostu sama używam, sama kupiłam, sama z nich korzystałam, bo po prostu je lubię. A teraz mogę Wam pokazać po prostu nowe zeszyty, nowe kolekcje, które możecie nabyć do szkoły czy na uczelnię, bo są po prostu idealne. Michał trochę mi pomógł otworzyć paczkę, bo jak widać otworzenie jej nie było aż takie proste. Zobaczcie to, to jest cały karton zeszytów. What? Znalazły się oczywiście takie klasyczne zeszyty mniejsze w takich przeróżnych kolorach i z tego co widzę one są podpisane, na przykład tu jest fizyka, informatyka. No niestety mi te podpisy się nie przydadzą, ale są naprawdę prześliczne. Tu jest taki różowy, prześliczny. To są zeszyty 60-kartkowe, czyli takie grubsze. I na przykład tutaj mamy zeszyt w kratkę. Lecimy dalej. Tutaj jest zeszyt taki śliczny, zielony, z jakimś wzorem.
I tu już jest zeszyt taki w linie, to też jest taki klasyczny zeszyt z miękką oprawą, okładką. 60-kartkowy, taki mniejszy. Klasyki w takich dwóch kolorkach. Nie, te kolory są naprawdę prześliczne, bo nie wiem, czy to widać w kamerze, jakie one mają dokładnie kolor, ale są takie powiedzmy pastelowe, takie delikatne. Tutaj nie wiem, czy to jest jakaś różnica znacząca, ale na przykład ten ma taki twardszy bok. I tutaj też jeden w linię, jeden w kratkę. Kolejny zeszyt taki miętowy, śliczny, to jest zeszyt z twardą oprawą, twardą okładką, zeszyt w linię. Kolejny taki szaro-niebieski, szaro-fioletowy i on ma 80 kartek, czyli jest jeszcze grubszy niż tamte. Dalej mój absolutnie ulubiony zeszyt, bo właśnie takie mniej więcej zeszyty miałam w poprzednim roku szkolnym. To jest taki zeszyt ze spiralą, to są moje ulubione zeszyty, także jestem mega, po prostu mega się cieszę z tego, bo tego na pewno będę używać na studiach, bo jest po prostu wygodny. I jako ostatnie takie dwa duże zeszyty, jeden czerwony i drugi w kolorze czarnym. Chciałabym jeszcze dodać, że bardzo lubię te zeszyty ze względu na ich kartki, bo w wielu zeszytach kartki są takie, wiecie, półprzezroczyste, że jeśli mamy długopis z jakimś mocniejszym tuszem, to on po prostu przebija na drugą stronę. Jeśli chodzi o te zeszyty, to nigdy mi się nie zdarzyło. Powiem Wam, że to, że się cieszę, to jest naprawdę mało powiedziane, bo cieszę się ogromnie. Ja zawsze byłam tym dzieckiem, którego po prostu ulubionym działem w sklepie był dział papierniczy, czyli wszystkie zeszyty, jakieś długopisy, rzeczy do szkoły. Ja zawsze miałam tego potąd po prostu. Pamiętam, że nawet miałam szafę w biurku specjalnie po to, żeby trzymać wszystkie moje zeszyty. To była taka wysoka szafka i ona była po prostu cała w zeszytach, notatnikach i w ogóle w takich rzeczach po prostu. I coś mi z tego zostało, także zawsze jak po prostu kupuję zeszyty na nowy rok, to one muszą być idealne <laughs> i mam taki sentyment do tych zeszytów, bo w zeszytach, które mi się podobają i są po prostu wygodne i ładne, lepiej mi się robi notatki, a że uwielbiam robić notatki, no to tak po prostu musi być.
Tak właśnie rozpoczął się mój pierwszy dzień na drugim roku na uczelni UAM. Wyjątkowo wcześnie musiałam wstać tego pierwszego dnia, bo chociaż miałam na godzinę 10 w sobotę, to musiałam jechać pociągiem o 7 rano, więc byłam od 6 na nogach. Najpierw jechałam pociągiem, a później tramwajem, żeby dostać się na kampus. Czekał mnie też mały spacerek, ale taki naprawdę mały.
I wchodzimy na uczelnię. Dzień dobry, to ja w lustrze. Rano potrzebowałam się trochę ogarnąć, poprawiłam włosy, chociaż później pod koniec dnia i tak zrobiłam sobie koczka, ale tak, żeby rano poczuć się lepiej, to rozpuściłam sobie włosy i ogarnęłam się w łazience. Zajęcia zazwyczaj mam w auli, ale tym razem wyjątkowo miałam w innej sali, więc pod nią poczekałam rano. Moimi pierwszymi zajęciami w tym roku i tego dnia była historia Polski XX wieku i nie ukrywam, że naprawdę bardzo bałam się tego przedmiotu, bo jestem po prostu słaba z historii i zawsze miałam z nią problem. Ale ku mojemu zdziwieniu naprawdę bardzo spodobał mi się ten przedmiot i też wykładowca bardzo ciekawie go przedstawił. Na przerwie okazało się, że nie działa automat do kawy, to znaczy, że nie można było płacić kartą, a ja niestety miałam przy sobie tylko kartę. Na szczęście miałam przy sobie też swoją kawę i moje śniadanie, więc zjadłam je sobie na przerwie. Tak, wiem, że te pancake'i nie wyglądają za dobrze, ale były <laughs> naprawdę dobre. Podładowałam też telefon, bo bez tego nie wytrzymałby mi do końca dnia. Kolejny przedmiot, czyli systemy medialne na świecie. Tutaj było już ciężej i ten przedmiot wydaje mi się trudniejszy, ale jakoś sobie z nim poradzę. Tutaj widzicie, jak robię intensywnie notatki. I koniec zajęć. Niestety nie pokazałam Wam wszystkiego, co miałam, ale w większości wyglądało to po prostu tak samo, czyli widzielibyście mnie robiącą notatki. Niestety na pociąg znowu musiałam poczekać, a przez to, że cały dzień nosiłam okulary, to strasznie bolała mnie już głowa wieczorem. Dni na uczelni bywają naprawdę męczące, bo dzień zaczynam tak naprawdę o godzinie 6 rano albo nawet wcześniej, a kończę go bardzo późno, bo dopiero około 20 czy nawet 21 jestem w domu, zależy jak pociągi się zgrają. W pociągu też zjadłam sobie kanapkę, bo byłam bardzo głodna, a nienawidzę jeść w pociągu i nie lubię też, gdy inni to robią, ale na szczęście w moim przedziale nikogo nie było, więc po prostu nikomu nie przeszkadzałam, a że byłam bardzo głodna, to zjadłam kanapkę.